Kosiniak-Kamysz o zwiększeniu kar z 3 lat do 5.
Układy zbiorowe w zakładach i ponadzakładowe, czyli w sektorach, w branżach, potrzebują promocji, potrzebują powszechności rozwiązań. Nie są zbyt często stosowane i ta propozycja pani minister, mi się ona bardzo podoba, bo ona jest związana z dialogiem społecznym, z porozumieniem, z otwartością pracownika na pracodawcę i pracodawcy na pracownika, szukaniem najlepszych rozwiązań, trwałością. Są państwa w Europie, które na tym w ogóle bazują w funkcjonowaniu różnych branży. Myślę, że ta promocja rozwiązań, ułatwienie, ewidencja, która będzie teraz prowadzona w bardzo jasny i czytelny sposób, ale też upodmiotowienie w większym stopniu Rady Dialogu Społecznego, które nastąpi w tej ustawie, daje szansę na promowanie układów zbiorowych prawa pracy. Jest to wyjęcie z kodeksu pracy, stworzenie odrębnej regulacji. Duża praca całego ministerstwa z panią minister, z panem ministrem Gajewskim, za co bardzo serdecznie dziękuję. I dwa projekty ministra sprawiedliwości. Pan minister Żurek wnosi je, ale są też pewną kontynuacją i pokazują ciągłość tego, co robił jeszcze minister Bodnar. Pierwszy dotyczy zaostrzenia kar za przestępstwa, za haniebne czyny wykonywane wobec ratowników, strażaków, policjantów i osób pomagających w ratowaniu zdrowia i życia ludzkiego. Pamiętacie, szanowni państwo, te bulwersujące sytuacje, czy to z akcji ratunkowych, gdzie wyjeżdżała karetka pogotowia z zespołem ratowniczym i dochodziło do ataków, do naruszenia nietykalności, zagrażających życiu i zdrowiu czynów popełnianych. I ta kara była zbyt mała naszym zdaniem. Jest propozycja pana ministra, żeby w kodeksie karnym, ale też w kodeksie wykroczeń dokonać zmian związanych z popełnianiem tych czynów, żeby też wszystkich tych, którzy udzielają pomocy, nie pracowników stacji pogotowia ratunkowego, nie funkcjonariuszy straży pożarnej czy policji, czy jakichkolwiek pracowników państwowych, ale każdego, który pomaga, objąć ochroną. Te kary za naruszenie nietykalności, za zaatakowanie, za spowodowanie możliwego uszczerbku na zdrowiu lub życiu z maksymalnego wymiaru kary do 3 lat będą podniesione do 5.